Słuchajcie, chciałam Wam pokazać ten lampion, który jest zapalony. Ja w tej chwili jestem w pokoju yy, i trochę zrobiłam ciemny nastrój, yy, znaczy ciemny klimat. Chciałam Wam pokazać, jak to wygląda, ponieważ yy, będzie właśnie można właśnie postawić to na balkonie wieczorem, w ogrodzie, także uważam, że wygląda to fajnie. Mi się bardzo podoba właśnie dwa takie, yy, dwa odcienie kolorów różu i niebieskiego wyglądają po prostu fajnie. Przechodzi, przechodzi światło właśnie przez, przez, no, przez specjalnie zostawione tutaj takie listki. Właśnie to był cel, żeby to tak wyglądało. Uważam, że lampion naprawdę jest fajny, ciekawy, oryginalny i daje nam światełko, także wygląda to romantycznie i bardzo mi się podoba i mam nadzieję, że Wy się również zainspirujecie i zrobicie taki własny, własny, unikatowy lampion. Także zapraszam Was serdecznie do, do wykonania takiego lampionu. I no i co, życzę Wam miłego, spokojnego y, wieczoru. Także trzymajcie się i życzę Wam y, dobrych, y, szczęśliwych, bezpiecznych wakacji. Pozdrawiam Was serdecznie, Pikselka siedemdziesiąt osiem z tej strony. Przesyłam Wam buziaki. Pa, pa!